Pan Marcin Marcin. Drogi panie Stanisławie, wojna trwa, w związku z czym każdy codziennie śledzi informacje z teatru działań. To, co ja obserwuję, to niespotykana aktywność naszych umiłowanych przywódców. Jak nakręceni praktycznie każdego dnia są w innym miejscu Europy, nagabując liderów do pomocy militarnej Ukrainie i prowadząc krucjatę przeciw Rosji. Byli już chyba w każdym parlamencie naszego kontynentu. Jak pan ocenia to wychodzenie przed szereg naszych władz i co chcą tym osiągnąć? Zachowują się, jakby wierzyli, że formują koalicję antyhitlerowską, tylko co będzie miała z tego Polska? No Polska nic z tego nie będzie miała. Jak dotąd aktywność naszych umiłowanych przywódców, którą pan tu opisuje, doprowadziła do tego, że rozleciał się trójkąt Wyszehradzki, znaczy tak, Grupa Wyszehradzka się rozleciała. No <laughs> więc to niewątpliwie jest na rękę Niemcom, a nie Polsce, bo Polska była zainteresowana i odgrywała pewną ważną rolę w Grupie Wyszehradzkiej, no ale ona już nie istnieje, dlatego że PiS zerwał stosunki, zerwał współpracę z węgierskim premierem Viktorem Orbanem po, z powodu tego, że on się nie poddaje tej wojennej gorączce, tylko po prostu dba o interesy własnego kraju, a nie karmi się jakimiś postjagiellońskimi, jak to mówił Aleksander Smolar, postjagiellońskimi mrzonkami. Pan Andrzej Tomaszewski. Szanowny panie Stanisławie, mam takie oto pytanie. Ceny paliw na stacjach benzynowych wariują jak nigdy dotąd. Litr diesla kosztuje już ponad jeden złoty drożej niż droższa w produkcji benzyna, bo wiadomo, wojna, bo zimą spala się dużo ropy, ale mamy już przecież wiosnę, a nie widać tego na stacjach benzynowych. Jak pan sądzi, gdy wojna się skończy, oby jak najszybciej, czy ceny powrócą do normy sprzed wojny? Bo ja mam wątpliwości. Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia. No proszę pana, militaryści mówią tak: korzystajmy z wojny, bo pokój będzie straszny. Dla naszych umiłowanych przywódców ta wojna to jest prawdziwy dar niebios. Proszę pana, proszę sobie wyobrazić, że wojny nie ma, i, a ceny ropy i benzyny na stacjach wariują, tak jak pan to opisuje. No trzeba by to było jakoś wyjaśnić. Trudno by było wszystko zwalić na Donalda Tuska.
A jeszcze z, drugą, z drugim zjawiskiem mamy do czynienia, mianowicie rząd korzysta z wojny na całego, bo już usunął wszystkie hamulce własnej hojności. Rozrzuca pieniądze na prawo i lewo, <laughs> tam tarcza antyputinowska, uchodźcy i tak dalej, no skutki w pewnym momencie się tego objawią, ale naczelnik państwa i jego komanda liczy na to, że uda się wszystko zwalić na karb wojny, no i wtedy nikt nie będzie miał pretensji do Prawa i Sprawiedliwości, a zwłaszcza ci, którzy tam dostaną trochę okruszków ze stołu pańskiego, no to nie będą tutaj kąsać ręki, która im te okruszki rzuciła. W związku z tym y, wojna jest, jest prawdziwym błogosławieństwem dla naszych umiłowanych przywódców i myślę, że oni y, nie życzą sobie, żeby ta wojna się szybko skończyła, <laughs> tylko żeby trwała jak najdłużej. Pan Marcin Kozłowski. Szanowny panie Stanisławie, raz jeszcze używając terminologii Janusza Szpotańskiego, czy aby na pewno to D I K odnosi największe korzyści z toczącej się wojny? A może caryca jedenasta spija najsłodszy nektar, czy najsłodsze nektary? W wyniku sankcji brakujące artykuły mogą z czasem dostarczyć Rosjanom Chińczycy. Putin ponadto zakazał eksportu na zachód rzadkich materiałów i surowców, na przykład do produkcji telefonów komórkowych. Gdzie one teraz powędrują i to pewnie po niższych cenach. Wreszcie D I K, angażując się na wschodniej flance NATO, zapomina o zachodniej, to znaczy pacyficznej. Z tego, co pamiętam, Amerykanie mają zapisaną w doktrynie zasadę, według której żadne z mocarstw na wschodniej półkuli nie może uzyskać przewagi nad innymi, w związku z czym myślę, że wojna może potrwa dopóty, dopóki caryca Putina nie podupadnie zanadto na zdrowiu. No to o tym, że caryca Putina zapada na zdrowiu, to już słyszymy od miesiąca, a nawet od dłużej, odkąd się wojna zaczęła, a właściwie odkąd się zaczęły przygotowania do tej wojny. No, diagnozy są dwie. Jedna taka, że Putin zwariował, no ale to też jest choroba, tyle tylko, że umysłowa, a druga, że Putin ma raka. No i w związku z tym już teraz wszystko rzuca na jedną kartę. Tymczasem wydaje mi się, że Tryki diki, to znaczy prezydent Biden, rzeczywiście przy, chyba przywiązuje przesadną tutaj wagę do sankcji, bo sankcje mają to do siebie, że działają obosiecznie. Otóż no, w ramach karania Rosji banki rosyjskie i rosyjskie przedsiębiorstwa zostały odcięte od systemu SWIFT. No to wyglądało poważnie, ale jak caryca Putina odpowiedziała na to? Na dwa sposoby. Otóż po pierwsze wydała dekret, że według którego rosyjscy kredytobiorcy, którzy wzięli pożyczki w bankach zachodnich, a mają spłacać co najmniej dziesięć milionów rubli miesięcznie, mogą regulować swoje należności w rublach. W jaki sposób? A w taki sposób, że otworzą konto w którymś z rosyjskich banków i tam będą wpłacali te, wpłacali te raty. No i tyle. I będą, że tak powiem, już rozliczeni. Natomiast ponieważ na skutek sankcji zachodnie banki nie mają żadnych kontaktów z bankami rosyjskimi, no to około pięciuset miliardów dolarów w ten sposób może zniknąć z aktywów banków zachodnich. No to nie wiem, co to będzie, jak tak się okaże. Po drugie, caryca Putina wpadła na pomysł, żeby należności za rosyjską ropę i za rosyjski gaz były płacone w rublach. Proszę Państwa, wprawdzie pani Ursula von der Leyen powiedziała, że tu prędzej jej kaktus wyrośnie na dłoni, no ale no to jak, jak jej wyrośnie na dłoni kaktus, to Putin może zamknąć kurek, zakręcić. No i co wtedy będzie? Wtedy Viktor Orban powiedział, żeby gdyby tak chciał się zastosować do wszystkich oczekiwań prezydenta Zełenskiego, to musiałby wyłączyć całą węgierską gospodarkę. No, w przypadku Unii Europejskiej to całej gospodarki wyłączyć by się chyba, wyłączyć by chyba nie było trzeba, no ale <laughs> sporą część gospodarki by trzeba było wyłączyć, więc myślę, że jakoś tam się z carycą Putiną będą wszyscy musieli dogadać. No a na razie właśnie dzięki temu, dzięki tej zapowiedzi nagle wartość rubla, która była rzeczywiście niska, <laughs> zaczęła się podnosić. No widzimy, że sankcje działają obosiecznie. I wreszcie jeszcze jedna rzecz, to o której tu pan wspomina, że jeżeli na przykład zachodnie firmy sprzedające samochody, czy w ogóle różne inne rzeczy Na znak protestu i pod naciskiem prezydenta Józia Bidena, który najwyraźniej też wykorzystał tę wojnę, żeby wziąć za twarz całą Europę, no to przecież one tam zainwestowały, zbudowały fabryki i były tam w Rosji nie po to, nie dla celów charytatywnych, tylko po to, żeby tam zarabiać pieniądze, korzystając z dostępu do bądź co bądź dużego rynku rosyjskiego. Jak się teraz wycofają, to Putin może te fabryki znacjonalizować albo sprzedać je Chińczykom, no i już te firmy nie będą miały do tego rynku dostępu być <laughs> może już na wieki. W związku z tym będą musiały się pożegnać z tymi zarobkami. Ciekaw jestem, jak długo to wszystko wytrzyma, ale to o tym się przekonamy, proszę Państwa, jeżeli będziemy obserwowali sytuację, no i oczywiście jeżeli dożyjemy do końca wojny, a myślę, że dożyjemy, aż tak długo ona nie będzie się toczyła. I tym optymistycznym akcentem kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.